Na wschodnim skraju Polski, tam gdzie leniwie toczy się Bug, a mgły unoszące się nad bagnami zdają się szeptać do ucha stare opowieści, żyje pamięć o kobietach, które znały tajemnice roślin, słowa starsze niż modlitwy i rytuały starsze niż chrzest. Wśród lasów, pól i mokradeł Podlasia, na pograniczu kultur i religii, istnieje świat szeptuch i duchów bagien, rzeczywistość nie do końca z tego świata. Szeptuchy to nie tylko uzdrowicielki. To strażniczki dawnej wiedzy, przekazywanej z pokolenia na pokolenie, często tylko ustnie. Ich imienia nie noszą tabliczki na drzwiach ani dyplomy, niosą je wieści, plotki, szepty mieszkańców. Wierzono, że szeptucha nie wybiera swojego losu, to los wybiera ją. Czasem dar przechodził z babki na wnuczkę, innym razem objawiał się przez znak, sen, cudowne uzdrowienie lub bliskie spotkanie ze światem duchów. Były kobietami z ludu, cichymi, pokornymi, a jednak otaczanymi lękiem i szacunkiem, bo wiedziały, jak rozplątać węzły losu. W rytuałach szeptuch granica między leczeniem a magią nigdy nie była wyraźnie zaznaczona. W ich praktykach obecne były stare formuły szeptane do ucha chorego, rzucone w stronę ognia lub wody. Odmawiały je z zamkniętymi oczami, szeptem, powtarzając trzy, siedem lub dziewięć razy, zależnie od tego, jakiego ducha należało przywołać lub odpędzić. Używały żółci brzozowej, rumianku, bylicy i dziurawca. Czerpały wodę żywą z potoku i martwą z kałuży, by wykonać rytuał krzyżowania żył, przesuwania złej energii z jednego miejsca ciała do drugiego, aż wreszcie na zewnątrz, do ziemi. Choć działały w cieniu kościoła, ich praktyki rzadko spotykały się z otwartą krytyką. Szeptuchy często nosiły krzyże, odmawiały modlitwy do Matki Boskiej, a swoje formuły zaczynały od znaku krzyża. Z jednej strony głosiły słowa zapisane w Biblii, z drugiej jednak czciły duchy lasów, przodków i bagien. Chrystus i Perun, Maryja i Matka Ziemia, Święty Roch i Duch Zmory, w praktyce szeptuch wszystkie te siły mogły współistnieć, bo liczył się efekt, uzdrowienie, ochrona, spokój. Wiele opowieści przetrwało do dziś o najsłynniejszych szeptuchach Podlasia. W pobliskich wsiach wspominano o staruszce z Orli, która potrafiła wyprowadzić gorączkę samym spojrzeniem, albo o kobiecie z Drohiczyna, która miała w ogrodzie kamień, gdzie rozmawiała z duszami zmarłych. Ludzie przychodzili do nich nie tylko z chorobami, ale i z lękami, klątwami, nieszczęściami. Nie pytały o pieniądze, brały to, co przynieśli: jajka, mąkę, chleb, flaszkę. Bagna pogranicza były miejscem, gdzie granica światów była najcieńsza. Mieszkały tam duchy zwierząt, topielców i ludzi, których dusze nigdy nie odpoczywały.
Według podań, bagno mogło przyciągać do siebie ludzi z grzechem na sumieniu. Trzęsawiska były żywe, mogły przemawiać, szarpać za nogi, zwodzić światłami i zapachem. Wierzono, że nocą nie wolno iść przez bagno, bo zjawy mogą przybrać postacie bliskich i wciągnąć człowieka w świat podziemny. Topielce, zwane też utoneńcami, były duszami tych, co zginęli nagle i bez świętych sakramentów. Czasem pokazywały się w białych szatach, czasem tylko jako dłonie wystające z wody. Były duchami niespokojnymi, złymi, ale mogły być także ostrzeżeniem. Aby się przed nimi chronić, należało nosić przy sobie kawałek żelaza, zioło tataraku lub woreczek z solą. Szeptuchy potrafiły je odpędzać, rysując znaki w powietrzu i śpiewając starożytne pieśni. Wiele opowieści pochodzi od samych mieszkańców. Stary gospodarz z okolic Mielnika wspominał, jak w dzieciństwie widział kobietę unoszącą się nad łąką, której stopy nie dotykały ziemi. Inna kobieta z Nurca opowiadała o szeptusze, która uleczyła jej dziecko, nakazując przez siedem dni poić je wywarem z pokrzywy i rumianku, z wodą przyniesioną o świcie z rzeki. Rośliny miały ogromne znaczenie w rytuałach. Każda z nich miała swój czas zbioru i moc. Bylica zrywana przy pełni księżyca chroniła przed duchami, dziurawiec noszony przy sercu odpędzał melancholię, a piołun pelouni w izbie oczyszczał przestrzeń. Przedmioty mocy to były również kamienie, krzyżyki, wstąże, figurki. Wszystko, co nasiąkło modlitwą i szeptem, mogło stać się talizmanem. Wśród lasów i bagien stały święte miejsca, kapliczki na skrzyżowaniach dróg, krzyże wkopane w ziemię, źródła o cudownej wodzie. Mówiono, że niektóre miejsca zbierają dobrą energię, inne złą. Szeptuchy znały te punkty, często prowadziły tam chorych, każąc im się modlić, obmywać twarz, zostawiać dary, kawałek chleba, monetę, garść zboża. Choć czasy się zmieniły, a internet i medycyna akademicka zawładnęły codziennością, szeptuchy wciąż istnieją. Nie reklamują się w sieci, ale ludzie wiedzą, gdzie ich szukać. Przyjeżdżają do nich nie tylko starzy i chorzy, ale i ludzie z wielkich miast, z problemami duszy, ze strachem, z pytaniami, których nie zadaje się lekarzowi. Bo w cieniu bagien, pośród szeptów i zapachu ziela, nadal można usłyszeć głos starej magii, która nie pyta o czasy, trwa, bo jest potrzebna. W dzisiejszym świecie, pełnym pośpiechu i cyfrowego szumu, historie o szeptuchach i duchach bagien przypominają o tym, co pierwotne, ukryte i często niedostrzegalne. To opowieść o więzi z naturą, z przodkami i z tajemnicą, która nie da się zamknąć w słowach nauki.
Dziedzictwo pogranicza, zaklęte w ziołach, w szumie mokradeł i w starych pieśniach, żyje dalej w ludziach, którzy nie przestali słuchać szeptu ziemi.